Hejko, witajcie w alfabecie fotografii ulicznej. Kolejna literka, literka G jak... Jak zobaczyć, kiedy jest golden hour? Bierzecie telefon, nie potrzebujecie żadnych specjalistycznych aplikacji do tego. Wystarczy po prostu zwykła wyszukiwarka w telefonie i wpisujecie zachód słońca plus miejscowość, w której jesteście. I mi tutaj wyskoczyła godzina 18:04. To oznacza, że o tej godzinie słońce zajdzie i go już nie będzie. A zachód trwa około godziny czasu. Jeśli chcecie robić zdjęcia podczas złotej godziny, musicie iść godzinę wcześniej, o 17:04. Wtedy zacznie się właśnie ten typowy golden hour. A jeśli chcecie mieć pewność, że zdążycie, to półtorej godziny wcześniej, przed tą godziną, którą pokażę Wam telefon. Oczywiście musicie wziąć też pod uwagę pogodę, bo jak cały dzień jest pochmurno i po południu nie ma żadnej perspektywy na to, że się przejaśni, to raczej nic Wam z Golden Hour nie wyjdzie. Znaczy to Golden Hour będzie, ale będzie takie zachmurzenie, że nie będzie go na ziemi widać. Druga rzecz, potrzebujecie też kompas, albo też jakąś aplikację kompas w telefonie, albo taki tradycyjny. Musicie wiedzieć, gdzie w miejscu, w którym stoicie, jest zachód. I powiedzmy, zachód jest tam. Nie, u mnie tam jest chyba wschód. U mnie zachód jest tam, czyli z tamtej strony będzie słońce zachodziło. Także musicie tak zaplanować kadry, żeby na przykład w mieście Wam budynki za dużo nie zasłaniały, żeby za dużo drzew nie było i tak dalej. Musicie wziąć to pod uwagę. Gdzie macie takie prześwity takich flar słonecznych i wtedy to Wam wyjdzie. Nie zapomnijcie również zasubskrybować tego kanału, jeśli interesuje Was to, co będziemy omawiać, jak będzie literka H. H.